Hej, wyrwałam się dzisiaj na miasto, jestem właśnie w centrum, e, nau-, w centrum, w metro, Centrum Nauki Kopernik. No i tak wygląda nasze metro. A chciałam jeszcze opowiedzieć, że wybrałam się, e, po, po prezenty. Dzisiaj się Mikołaj wybrał, kupił bardzo mało. No i jest średnio zadowolony, ale ostatecznie byłam, ostatecznie kupiłam sobie kawę za całe pięć dziewięćdziesiąt dziewięć w Carrefourze, wyobraźcie sobie. No i do tego byłam w Coffee Desk na moment, bo kiedyś tam z Krzyśkiem byliśmy i były, były pyszne dwa ciasta, jedno lawendowe, a drugie matcha. Ym, matcha, matchamisu i pomyślałam, czyli połączenie tiramisu z matchą. E, No i tak wygląda. Może nie wygląda jakoś pięknie w pudełku, za to smakuje wspaniale. I no, wezmę do domu dla Krzysia, dla mnie, zjemy na spółę. No, no i co jeszcze? Co jeszcze? Byłam w Tiger, w Tigerze, w tym Cope-, Copenhagen. Pokażę Wam, co kupiłam. Nagranie macie, to zobaczycie. No i właśnie jestem na Powiślu, wracam do domu. Kurczę, godzinę mam. Godzinę mam do, yy, do powrotu i właśnie przegapiłam swoje metro chyba, ale ze mnie gapa. Ha, ha, ha. No dobra, no to muszę się skupić. O, nie, nadjeżdża, nadjeżdża, <laughs> więc mam szansę wsiąść. No to na razie. Hej.
Następna stacja, next station, Nowy Świat Uniwersytet.
Moi drodzy, e, chciałam Wam powiedzieć, że właśnie moją dzisiejszą wycieczkę do centrum miasta zakończyłam. E, pojechałam załatwić dwie sprawy. E, no, na szczęście mi się udało, a przy okazji, e, przy, przy okazji w trakcie załatwiania tych spraw, e, podeszłam do, do kilku sklepów, to znaczy, przepraszam, właściwie do jednego, <laughs> ale bo nie miałam za bardzo czasu, a chciałam sobie popatrzeć i zrobić szybkie zakupy, jeżeli coś mi wpadnie w oko. To były takie wariackie e, zakupy przedświąteczne, czyli e, chodzi o prezenty dla najbliższych. No coś tam złapałam, e, ale na razie nie mogę nic opowiedzieć. Natomiast no, byłam w, w tym Flying Tigerze, jak mówiłam już wcześniej, i tam powiem Wam, że urzekły mnie dwie rzeczy, których zapomniałam Wam nagrać, więc mam nadzieję, że jeszcze mi się uda, że, że jeszcze podskoczę do jakiegoś e, Flying Tigera, a to już był mój drugi raz w tym roku, e, właśnie świątecznie, bo raz byliśmy razem w Woli Park we Flying Tigerze i materiał niedługo zobaczycie, albo już <laughs> zobaczyliście, bo jeszcze na razie jest w przygotowaniu. I teraz dzisiaj byłam po raz drugi, zupełnie niechcący, niezapowiedzianie, zresztą i wtedy to było, znaczy niezapowiedzianie, no generalnie po prostu to była taka decyzja ad hoc, jak zobaczyłam, to weszłam. I dzisiaj, dzisiaj mi się bardzo podobały dwie dekoracje, takie dekoracje ruszające się. Nie pamiętam, jaka była cena, ale możecie zwrócić uwagę na filmie. To są, i niestety nie, nie zobaczycie, że to się, że to się porusza właśnie, bo ja sobie to odtworzyłam wcześniej i miałam to nagrać, przeszłam się po całym sklepie i zapomniałam. W każdym razie jedna taka dekoracja przedstawiała jakieś takie podwórko jakby i mm, znaczy to takie, no wiecie, jakie malutkie, malutkie, ruszające się. Jedno to była jazda, y, znaczy Święty Mikołaj z saniami krążący ponad, y, ponad jakimś miejscem. I, a drugie to było taki chyba jakiś pociąg jeżdżący dookoła też. No to było przepiękne i nawet myślałam o tym, że jeju, Krzysiek to by się tak ucieszył z takiego prezentu, bo on lubi te świąteczne dekoracje, no ale niestety, niestety tam jest brokat, a on nie cierpi tego brokatu, bo on się wszędzie rozsypuje i jakoś tam, powiedzmy sobie, <laughs> wszędzie jest ten, wszędzie później mamy brokat, we włosach, na twarzy i tak dalej. No ale w każdym razie, no mam nadzieję, że jeszcze trafię do, do tego, do tego Flying Tigera, to, to Wam to nagram, bo to jest po prostu przepiękne, takie maleństwa właśnie. Na ogół, ta, na ogół takie rzeczy są bardzo drogie w supermarketach, te ruszone, ruszające się dekoracje na baterie. A tutaj no, no, no to chyba nie było takie drogie, nie pamiętam właśnie cen, ale zobaczę i może Wam tam, jak nie zapomnę, to podam. No i przechodząc dalej, pojechałam również na Powiśle i pojechałam do takiej, znaczy między, no coś tam miałam do załatwienia i koło centrum Kopernika, na, naprzeciwko dokładnie, na Tamce, tam się mieści taka kawiarenka, która się nazywa Coffee Desk. No i my tam kiedyś zupełnie przypadkowo byliśmy i kupiliśmy dwa przepyszne ciasta. Jedno to było, to było jakoś latem, latem czy na wiosnę, już nie pamiętam, może czerwiec, może maj właściwie. I tam pamiętam był, dwie rzeczy mnie bardzo zaintrygowały, jeżeli chodzi o ciasta i właśnie wzięliśmy sobie na wynos chyba, nawet nie jedliśmy w środku. No ale mniejsza z tym, w każdym razie kupiliśmy dwa serniki i tak generalnie ja w ogóle nie przepadam na, za sernikami. Znaczy zjem, ale to nie jest jakieś moje super ulubione ciasto. No ale tu mnie zaintrygował sam pomysł, bo ja lubię coś now-, czegoś nowego, coś nowego próbować. I I zawsze poszukuję takich ciekawostek. I tym razem to był sernik z lawendą i sernik z maczą. I obydwa serniczki bardzo nam smakowały, chociaż ja się skłaniałam chyba bardziej ku temu lawendowemu. No i dzisiaj jak zobaczyłam, że jak sobie skojarzyłam, że jestem blisko w ogóle tego, tego coffee desk, no to sobie myślę, nie no, muszę tam wpaść. I po pierwsze zobaczycie, bo ja tam kawałek nagrałam, jest bardzo ładnie przystrojone, tak wcale nie jakoś bogato, ale, ale jest już klimat świąteczny. No jest wspaniała część, którą uwielbiam po prostu tam oglądać, chociaż dwa razy byłam. No, część kawowo-herbaciana, tam są jakieś przepyszne, wybitne herbatki. Jedną kiedyś kupiłam i bardzo mi smakowała. Oni się szczycą tym, że dużo mają polskich, z, Pol- z Polski tych herbatek, w Polsce mieszanych i tak dalej, chociaż nie sądzę, żeby... Wiadomo, że na przykład mango nie ma w Polsce, ale coś tam skądś tam kupują i mieszają w Polsce. I są bardzo fajne y, zestawy. Tam, tam na przykład dzisiaj widziałam rumianek z lawendą, to mnie zaintrygowało. Były płatki róży też z lawendą. No takie, takie moje zestawienia, ja lubię. Kiedyś nie cierpiałam lawendy, w sumie ja teraz uwielbiam, nie wiem, coś mi się zmieniło bardzo. No i w każdym razie mm, są, jest tam na przykład genmaicha, moja ulubiona, czy tam genmaicha, moja ulubiona herbatka japońska e, z prażonym ryżem. No i widziałam jeszcze różne, jakaś świąteczna, czarna i tak dalej, i tak dalej. No i jest bardzo dużo takich fajnych, czy to kubków termicznych, czy to termosów na sprzedaż, czy też kubków jakichś takich fajnych ceramicznych. Wprawdzie no ceny trochę mnie powaliły, bo sobie myślę, za niewielki kubek czterdzieści pięć złotych, no nie wiem, no, no w zasadzie nie były to takie, które by mnie zwaliły z nóg właśnie z powodu ich urody. Był taki fajny zestawik jakichś kubków, taki, takich najładniejszych, ale to był zestaw, a chciałam kupić jeden kubek albo dwa góra na prezent na przykład, no to nie, no to musiałabym kupić jakiś większy zestaw. No ale yy, i te zestaw, zestawy, przyjrzyjcie się, były takie kolorowe, one były piękne, naprawdę. E, no i cóż, no w każdym razie pokusiłam się znowu na, na, znaczy ja tam przede wszystkim poszłam po, te, po to ciasto lawendowe albo z maczą, ale to jednak w ogóle ucieszyłam się, że jest, właśnie, przywiozłam, troszeczkę, troszeczkę się zmęczył, zmęczyło życiem. No ale co się okazało, jak kupiłam, to sobie zdałam sprawę, że to jest, że, że to nie jest sernik, a wtedy kupiłam sernik. I to, to się nazywa e, matcha miso, matchamisu, przepraszam, matchamisu od tiramisu, tak? Czyli, czyli coś wymyślone na kształt, na kształt powiedzmy tiramisu, za, ktoś się za, zaintrygował, ale jest to y, ciasto z, z maczą, tak? Z maczą, czyli z zieloną herbatą japońską. No powiem Wam, że no to tylko inspiracja, dlatego że to, to, nie, to nie jest podobne nawet do tiramisu, bo tiramisu nie ma jakiegoś jednego biszkopta, tylko ma takie biszkopciki zamaczane w kawie, tak? I nie, nie ma tu, zdaje się, w ogóle kawy, tak to wygląda. Tylko tyle, że ten biszkopt jest brązowy. A krem, krem, zobaczcie, jest, nie wiem, czy to widać, zaraz so, sama się przyjrzę. No nie widać tego chyba w, na, jakby w, w, po drugiej stronie <laughs> ekranu. W każdym razie on jest lekko żółtawego, to znaczy ten krem jest lekko żółtawego koloru, więc jak się domyślam, no nie jest to, nie jest to chyba taki typowy serek mascarpone połączony z bitą śmietaną, ale nie, może się mylę, no spróbujmy, spróbujmy. Hmm. No jest dosyć tłuste, tłusty jest ten krem, nie, nie jestem pewna, czy to jest tylko bita śmietana z, z serkiem mascarpone. Tak jakby tu dodali trochę masła? Dziwne. Dziwne. No i, no i ten biszkopt jest nasączony z czymś, powiedziałabym, że za bardzo. Za bardzo. To ciasto nie, nie jest jakieś rewelacyjne. Także bardzo, bardzo przeciętne ciasto. Tęsknię za tym ich y, serniczkiem z lawendą i, i z maczą. Chyba sama poszukam i zrobię. Ale powiem Wam, że to może nie jest jakaś rewelacja, naprawdę, nie polecam. Ale to mnie zainspirowało, żeby zrobić jakieś tiramisu właśnie z maczą, tiramisu, no, matchamisu. E, jakieś takie ciasto połączone z maczą. Zobaczę, czy to jest warte grzechu. Jak w ogóle ciasto z maczą bym zrobiła. Ciekawa jestem. Jak wyjdzie, może znajdę jakiś sernik z maczą w internecie i on mnie zainspiruje, może sama wymyślę. Jeszcze zobaczę, ale no może, może już nie w tym roku, prawdopodobnie mi się nie uda, ale w przyszłym roku od stycznia wymyślam pomysł i zapodam Wam. No także moi drodzy, na tym kończę dzisiejszy wypad do miasta. Pozdrawiam Was serdecznie. Jak Wam się podobało, to subskrybujcie i, i lajkujcie. Pozdrawiam, hej!